Cześć, z tej strony Kaja, witam Was na wystawie pająków i skorpionów i dzisiaj porozmawiamy o ucieczce ptaszników. Zacznę od swojego przykładu, ponieważ jest mi on najbliższy. Jeżeli nie chcecie słuchać mojej historii, ponieważ wasz ptasznik właśnie biega gdzieś po mieszkaniu i chcecie jak najszybciej usłyszeć porady, to zapraszam do tej minuty. Kontynuując, raczej nie uciekł mi dorosły ptasznik w sposób niekontrolowany. Mam na myśli to, że oczywiście zdarzają się ucieczki podczas karmienia czy innych operacji w terrarium, ale zawsze takiego uciekiniera udaje się od razu złapać. Nie, przepraszam, raz uciekł mi podrostek nandu, ponieważ miał uszkodzoną pokrywkę swojego pudełka i podrósł już na tyle, aby móc ją podważyć, ale następnego ranka znalazłam go w łazience. Przy moich początkach wiele lat temu też heteropoda zaskoczyła mnie swoją szybkością i zanim się zorientowałam, już jej nie było przy terrarium, które właśnie otworzyłam. Na szczęście kot pomógł mi ją złapać. Heteropodzie nic się nie stało. Kotu też. W związku z tym, gdy tutaj czasem opowiadam o heteropodach i o tym, że się praktycznie teleportują, to opowiadam na podstawie własnych doświadczeń. Gorzej było z maluchami. Samica Irmini złożyła kokon, który został jej odebrany, maluchy rozdzielane i wydawało się, że wszystko jest w porządku. Dość długo po tym zdarzeniu zabunkrowała się w swojej kryjówce, a że jestem przyzwyczajona do tego, że ptaszniki mają swoje fochy, zachowania, to zignorowałam to, ponieważ myślałam, że chce trochę spokoju albo będzie przechodzić wylinkę. Otóż nic bardziej mylnego. Kompletnie nie spodziewałam się, że szykuje się ona do złożenia kokonu wtórnego, czyli inaczej mówiąc do złożenia drugiego, nieplanowanego przeze mnie kokonu. Jeżeli ktoś z Was nigdy nie dopuszczał ptaszników i nie wie, dlaczego samicom odbiera się kokon trochę wcześniej, oto powód. Podczas gdy ja żyłam w pełnej nieświadomości, młode zdążyły już przejść pierwszą wylinkę i postanowiły zwiedzać świat. Wieczór to jest pora, kiedy ptaszniki są zazwyczaj aktywne i gdy pewnego wieczoru weszłam do pokoju, zobaczyłam kilka maluchów na suficie. Po chwili zaczęły wychodzić kolejne, a gdy ja szukałam kliszówek, pudełek, zamykałam drzwi, w tym czasie jak na jakimś filmie po prostu wychodziło ich coraz więcej. Poczułam się lekko osaczona, były dosłownie wszędzie, były na suficie, na ścianach, na łóżku, na karniszu, kaloryferze, akwarium, w regale i na regale, w którym trzymam terraria. No po prostu cały pokój był w pająkach. W dodatku jest to skoczny gatunek, który, tak jak mówiłam, wspina się po suficie i co jakiś czas któryś z nich spadał sobie z sufitu na dywan, tak dla uatrakcyjnienia widoku. Podejrzewam, że siedziały sobie w grupie i pewnie w pewnym momencie samica albo któryś z nich poruszył się i to sprowokowało całą szajkę do wyjścia. W samym terrarium zostało ich niewiele. Sytuacja była jak najbardziej prawdziwa, ale jednocześnie na tyle abstrakcyjna, że nawet ja czułam się nieswojo w swoim własnym pokoju. Pamiętam, że zbierałam je mniej więcej do 4 w nocy i tak przy 80 sztukach przestałam liczyć. Dobrze, że to nie był jeden z tych gatunków, który składa po 1000 jaj w jednym kokonie.
Gdy skończyłam, uszczelniłam pokój i przez kolejny tydzień, dwa co wieczór polowałam na maluchy, które wcześniej zbyt dobrze się schowały, a teraz skuszone mrokiem zaczęły wychodzić i zwiedzać i polować. Po tym czasie pająki przestały wychodzić, ponieważ ich życie zwyczajnie się skończyło. Prawdopodobnie z głodu albo z pragnienia. Raczej to też była kwestia kilku sztuk, ponieważ kokon Irmini ma swoje ograniczenia, a wyzbierałam ich naprawdę sporo i też przeszukałam wszystko, co mogłam. Dlatego kokon trzeba odbierać trochę wcześniej, żeby zapanować nad takimi młodymi pająkami, zanim zaczną chodzić. No i dużo nauczyła mnie ta sytuacja, zarówno ta, jak i ta z Nandu w łazience, i przez kolejne lata już takich błędów nie powtarzałam. A teraz przejdźmy do porad. Co zrobić, gdy ptasznik nam ucieknie? Część z tych porad pochodzi z moich własnych doświadczeń, ponieważ pomagałam już w takich poszukiwaniach nie jeden raz, a jeszcze inna część z naszej grupy Ptaszniki Pytania i Odpowiedzi na Facebooku, na którą swoją drogą Was serdecznie zapraszam. Link do niej można znaleźć w opisie. Porada pierwsza. Analizuj. Pomyśl, czy ptasznik miał możliwość opuszczenia pokoju. Może to zawężyć obszar poszukiwań. Sprawdź też dokładnie terrarium, ponieważ nieraz okazywało się, że ptasznik dalej był u siebie, tylko się porządnie zakopał. W pierwszej kolejności wypadałoby poinformować tych, z którymi mieszkasz. Najlepiej niech pójdą na jakiś spacer, przewietrzą się trochę, a ty będziesz mógł spokojnie poszukać pająka. Pozamykaj drzwi, okna, uszczelnij wszystko łącznie z wentylacjami i wszystkimi szczelinami, jakie przyjdą ci do głowy. Punkt drugi. Poszukiwania. Poszukaj w miejscach ciepłych, wilgotnych i zacienionych. Pralka, lodówka, szafa, miejsca za szafą, wnętrza kanapy. Pomyśl o tym, jaki to jest gatunek. Naziemny ptasznik pewnie będzie się chował gdzieś w dolnych partiach pomieszczenia, a nadrzewny ptasznik powinien znajdować się gdzieś wyżej, na przykład między ubraniami w szafie, na wysokim kwiatku, na karniszu. Chociaż trzeba brać poprawkę, ponieważ naprawdę różnie bywa i zauważyłam, że ptaszniki nadrzewne mają dziwną tendencję do chowania się w szufladach. Rozejrzyj się też, czy ptasznik nie zostawił pajęczej nici prowadzącej od terrarium do jego przyszłej kryjówki. Oczywiście podczas poszukiwań zachowuj ostrożność, szczególnie jeżeli jest to mocno jadowity gatunek. Taka ucieczka jest większym zagrożeniem dla samego pająka, bardziej niż dla domowników, ale zawsze warto zachować ten zdrowy dystans. Zwierzak na dużej przestrzeni może być też nieco agresywniejszy, ponieważ ta sytuacja jest dla niego mocno stresująca. Porada trzecia. Pułapka. Przygotowujemy pudełko z wilgotnym torfem, może jakąś korą, jakąś kryjówką, aby zachęcić ptasznika do zamieszkania w takim miejscu. W naszych mieszkaniach jest dosyć sucho, więc ptasznik może udać się w tym wypadku do łazienki lub właśnie skorzystać z takiego pudełka, ponieważ będzie poszukiwał wilgoci. Punkt kolejny. Przemeblowanie. Należy zamknąć każde pomieszczenie w domu w taki sposób, aby ptasznik nie miał możliwości przedostawania się pomiędzy nimi. Następnie stopniowo przeszukujemy każde pomieszczenie cierpliwie, przesuwając wszystkie meble na środek pokoju, przeszukując je kolejno wewnątrz i na zewnątrz. Dywan też warto zwinąć w wypadku takich poszukiwań i pamiętamy o tym, że nawet jeżeli nam się nie chce, to akcesoria czy ubrania w szafkach też należy sprawdzić, ponieważ to jest idealna kryjówka dla ptasznika. Pamiętamy o częściach nieruchomych, takich jak firanki, karnisze czy kaloryfery.
Punkt piąty. Nocne poszukiwania. W nocy, gdy światła zgasną, ptasznik może zacząć wędrować. Poszukiwania z latarką mogą być bardzo użyteczne, ponieważ ptasznik będzie chętniejszy do wyjścia, jeżeli nie będzie spłoszony ogólnym światłem w mieszkaniu, a na dodatek pod bezpośrednim światłem latarki będą świecić mu się oczy. I punkt szósty. Zapobiegaj. Na koniec oczywista oczywistość, czyli starajmy się nie dopuszczać do takich sytuacji. To znaczy sprawdzajmy po karmieniu, czy domknęliśmy wszystkie pudełka i terraria. Gdy widzimy uszkodzoną pokrywkę, wymieniamy ją, nie czekamy, aż ptasznik podrośnie do wystarczających rozmiarów, by ją podważyć. Jeżeli widzimy, że ptasznik majstruje przy szybce, co się czasem zdarza, i już ma na tyle siły, aby ją delikatnie podważać czy przesuwać, to oczywiście albo zmieniamy mu lokum, albo obciążamy taką szybkę. Podczas karmienia i innych prac przy ptasznikach warto mieć przy sobie pudełko, które w awaryjnej sytuacji posłuży nam oczywiście do łapania pająka. Poruszyłam ten temat, ponieważ myślę, że warto mówić o takich rzeczach. Nie wszystko zawsze jest tak kolorowe, jak się wydaje. Niestety hobby może wiązać się z błędami i niestety nie zawsze są na nie niezawodne sposoby. Porady, które dziś przedstawiłam, pomogły już wielu osobom, ale na taką sytuację nie ma niezawodnych sposobów. W moim otoczeniu są to sytuacje dosyć sporadyczne, wręcz bym powiedziała, że rzadkie. W porównaniu do wielu lat hodowli tych ucieczek jest naprawdę niewiele, przynajmniej wśród moich znajomych. Większość terrarystów wie, z czym się mierzy, także raczej starają się uważać na swoich podopiecznych, ale myślę, że warto mówić o takich tematach, nawet jeżeli nie są do końca przyjemne i nie robią dobrej opinii terrarystom, ponieważ jeżeli ktoś znalazł się w takiej sytuacji, to może lepiej, żeby miał jakieś porady i nie wpadał w panikę. Jeżeli więc Wam zdarzyła się taka sytuacja, to podzielcie się nią w komentarzu. Warto dzielić się doświadczeniami, nawet jeżeli nie są one do końca dobre. I z mojej strony to już wszystko na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie nam łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!